Jestem w Twoich rękach. Zaufaj mi, bracie. Spójrzcie tutaj. Gotowy, bracie. Wygląda czadowo. Naprawdę nieźle to zrobiłeś. Nie chcę się chwalić, ale to arcydzieło. Fajne jak. Kto tam? Cześć, bracie. Aktualizacja fryzurki. O co chodzi, niech będzie w stylu amerykańskim. Ale jak amerykańskim? Idźcie stąd. Mówię serio. Wstawiłam to na grupę. Chyba tylko mnie nie ma na tej grupie. To osobiste. Nie mogę ściąć włosów Tandro i Doninio. Nie powinienem był nawet dotykać włosów Serka. Radzisz sobie naprawdę dobrze. Ludziom się podoba. Teraz będziesz musiał obciąć wszystko.